Dzisiaj mamy święto życzliwości, jest to bardzo ważny dzień. Ludzie się po prostu tak cieszą, jak nas widzą, przytulamy wszystkich ludzi, siema. Wszyscy są radośni, uśmiechnięci, no bo przecież dzisiaj jest Dzień Życzliwości. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy każdy dostanie uśmiech na swojej twarzy, gdzie każdy będzie uśmiechnięty i radosny chodził po tym mieście. Ja nie wiem, gdzie ja mam się patrzeć, o my gy! No, dzisiaj się z tego oto święta tak wystylizowałam i idę dalej przytulać ludzi, bo jaki to jest piękny dzień dziś właśnie. Pomimo tej nieszczęśliwej pogody wszyscy będą uśmiechnięci.
Dzień Życzliwości to międzynarodowe święto. Zaczęło się w Kanadzie i w Stanach. Przywędrowało do Polski w 2006 roku. Pierwszy raz zorganizowano je we Wrocławiu. Ten dzień to dzień uśmiechu, dzień dobrych uczynków pozbawionych sensu, uśmiechniętych ludzi, życzeń, uścisków zwanych darmowymi uściskami. Tak jak widać, udało nam się przeprowadzić to święto do Złotoryi. Jest to pierwszy raz organizowana taka animacja. Zachęcamy wszystkich do tego, żeby bawili się razem z nami, uśmiechali, mówili sobie miłe słowa, przytulali się. Tak jak widać, mamy mnóstwo młodzieży zaangażowanej ze złotoryjskich szkół, które tutaj zaczepiają mieszkańców, zachęcają do tego, żeby wziąć udział w zabawie, przybić kolorowe łapki do tablicy, wpisać się na nią, rozdają kolorowe uśmiechy i wszyscy się cieszą i wprowadzają trochę słońca w ten pochmurny dzień.
Wyświeciliśmy po oczach. Idziemy dalej.